Mu się w Tarnobrzegu dokonać rzecz niezwykłą, mianowicie wraz z rodziną tamtejszego lekarza, doktora Eugeniusza Pawlasa i jego żony Janiny Pawlasowej, warszawianki z urodzenia, znającej się zresztą na sztuce całkiem dobrze, mającą sporą kolekcję dzieł sztuki, stworzył w małym czterotysięcznym miasteczku, stworzył środowisko artystyczne. Tutaj przyjeżdżał, do niego, do Tarnobrzega przyjeżdżał Boris Żeleński, korespondował z Tuwimem, przyjeżdżał Emil Zegadłowicz. Przyjeżdżali potem młodzi ludzie związani z Szukalskim, o czym, o czym jeszcze będzie mowa, a więc udało mu się na tej prowincji stworzyć coś, coś niezwykłego. I wtedy również w, w tym okresie bardzo mocno związał się ze Stanisławem Szukalskim, którego poznał jeszcze podczas studiów w Krakowie. Zafascynował się, nie on pierwszy i nie ostatni, zafascynował się Szukalskim. Szukalski często bywał u niego jeszcze w Krakowie w czasach studenckich. I Ruzamski był chyba pierwszy, który poświęcił Szukalskiemu napisaną i własnym sumptem wydaną pracę, kto to jest Szukalski. I mimo że Szukalski, nie chcę tego wątku rozwijać, mimo że Szukalski go potem potraktował dość brzydko, to do końca życia, nawet w listach z obozu z Auschwitz, nawet w listach do Pawlasowej pisze o Szukalskim jako, jako wybitnym artyście. Uważał go rzeczywiście za największego, po Matejce w zasadzie za największego artystę, jakie, jakiego polska ziemia zrodziła. I odegrał ogromnie ważną rolę dla szczepowców, kiedy Szukalski był nieobecny, kiedy był w Stanach Zjednoczonych. Ruzamski dla tych młodych ludzi. Dzisiaj przed chwilą rozmawialiśmy, na przykład różnica wiekowa między Frączkiem a Ruzamskim to było dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat i tak było z większy, większą ilością szczepowców, więc ten Ruzamski dla nich był człowiekiem starszym, doświadczonym, mającym koneksję, koligację, znającym się na, na sztuce. Zresztą tu chcę wyraźnie powiedzieć, że w latach dwudziestych Ruzamski wystawiał we wszystkich największych galeriach polskich, od warszawskiej Zachęty począwszy, w najlepszych galeriach Warszawy, Lwowa i Krakowa. Prasa, ja tutaj cytuję e, ówczesnych krytyków i to najlepszych krytyków, e, uznali go za jednego z najbardziej rokujących, jeżeli chodzi o pracę w akwareli. Nazwali go nadzieją polskiej, polskiej akwareli, porównywali jego pracę do Fałata. Także dla tych młodych ludzi był rzeczywiście swoistym mistrzem, powiernikiem i co tu dużo mówić, mimo iż sam nigdy nie był człowiekiem bogatym, często tych młodych ludzi wspierał również i finansowo. Jak się czyta listy, to rzeczywiście trudno, trudno oprzeć się wzruszeniu, kiedy na przykład koresponduje z, z tymi szukalszczykami, młodymi ludźmi i do koperty wrzuca znaczek, prawda, bo wie, że ich często nie będzie stać na to, żeby, żeby odpisać, prawda, bo, bo, bo nie mają na, na znaczek. Również stara się zachęcać panią Pawlasową, która rzeczywiście też mocno angażuje się w pomoc dla, dla tych Szukalszczyków i nie ulega wątpliwości, że człowiekiem, którego Ruzamski wykreował z tej grupy Szukalszczyków, był niewątpliwie Stefan Żechowski. To była niezwykła sytuacja. Ruzamski, który był nie tylko artystą, malarzem, ale również w czasie studiów w Krakowie również studiował w Uniwersytecie Jagiellońskim, był całkiem niezłym, niezłym człowiekiem parającym się piórem, pisał fraszki, pisał artykuły, nawiasem mówiąc przed wojną Julian Tuwim, kiedy w tym takim monumentalnym dziele Cztery wieki fraszki polskiej pomieścił również kilka fraszek Ruzamskiego. Ruzamski zaprzyjaźnił się z Emilem Zegadłowiczem i mimo, co ciekawe, co ich z jednej strony łączyło, a z drugiej strony dzieliło, Zegadłowicz był człowiekiem, który w latach trzydziestych dość mocno, nawet można by rzec bez cienia przesady, komunizował, to o ile Ruzamski był człowiekiem, któremu, można powiedzieć, serce biło z lewej strony, co do komunizmu miał jednoznacznie negatywne zdanie. On w przeciwieństwie do Zegadłowicza komunizm poznał na własnej skórze, a więc e, można by go nazwać człowiekiem lewicy, ale człowiekiem, który, jak się czyta jego listy, to jest coś niesamowitego. Był jednym z pierwszych, który oficjalnie, rzadko kogo było wtedy stać na to, żeby porównać komunizm z faszyzmem. Stawiał to w jednym, w jednym szeregu, mówiąc, że jest to jedno z największych zagrożeń. Niestety poparcie dla Szukalskiego, dość mocne poparcie dla Szukalskiego już po tej pierwszej słynnej wystawie krakowskiej, kiedy Ruzamski napisał kilka takich entuzjastycznych tekstów w prasie centralnej, to sprawiło, że wyrzucono go na margines jako, jako poplecznika Szukalskiego, prawdopodobnie zapłacił za to naprawdę straszną cenę, bo, bo stał się outsiderem. W latach trzydziestych praktycznie już nie wystawiał, bo, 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 bo nie bardzo chcieli go, chcieli go wystawiać. I e, powiedziałem o, o Żechowskim, kiedy Zegadłowicz zamierzał wydać swoją nową, zresztą bardzo mocno skandalizującą książkę, mam tu na myśli Motory, zaproponował Ruzamskiemu, by ten zrobił ilustrację do Motorów. Ruzamski to pokazuje, jakim był człowiekiem. Każdy w jego sytuacji by, wiedząc, że to będzie hit, by się na coś takiego połakomił. Ruzamski powiedział: nie, mam kogoś młodego, który jest lepszy ode mnie, jeżeli chodzi o ilustrację. I to jest Żechowski, ja go polecam. I rzeczywiście Żechowski zilustrował Motory. I tak rysunki, jak i sam tekst rzeczywiście wywołały skandal. Książka została wycofana z księgarni. Rzeczywiście to był kolejny element, którym, który, który dla Ruzamskiego jeszcze bardziej o, o, oznaczał wycofanie zupełnie na, na boczne czy marginalne tory. Wybuch wojny To jest jakby powrót do sytuacji. Ja często nazywam Ruzamskiego człowiekiem doświadczonym przez dwa totalitaryzmy, bo rzeczywiście był najpierw przez komunizm, a teraz przez faszyzm. Ruzamski, podobnie jak, jak kiedyś w Charkowie, również i teraz jeździł za Wisłę, gdzie można było zdobyć żywność i znowuż wymieniał, wymieniał pracę. <laughs> Często pisał to takie, takie jest śmieszne, że mówi, nie dość, że muszę malować rzeczy, które nie lubię, to mówię, przychodzą do mnie stare baby, które przynoszą jakieś tam zdjęcie od komunii i każą malować siebie z taką twarzą jak od pierwszej komunii, prawda? Że musiał stosować coś, co dzisiaj Photoshopem się, się nazywa, żeby, żeby za to mógł dostać odrobinę, odrobinę jedzenia. Ale nie każdemu był w stanie namalować portret. Odmówił jednej z naj, jednemu, z, którego można nazwać jedną z największych kanali w okupowanym Tarnobrzegu. Gość się nazywał Dziadosz i był Volksdeutschem, który miał na sumieniu wielu Polaków. I tenże Dziadosz poprosił Ruzamskiego, żeby namalował mu portret. Ruzamski odmówił i Dziadosz doniósł na niego na zasadzie zemsty, że tenże Ruzamski jest Żydem i homoseksualistą. To był kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, wkroczyło gestapo, zrobiło rewizję, Ruzamskiego wzięli najpierw do więzienia w Tarnobrzegu, potem przewieźli do Tarnowa, a stamtąd trafił do obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Niemcy, Niemcy nie, nie zweryfikowali tego doniesienia, bo jak wiemy, Ruzamski w kartotekach w Auschwitz figuruje jako więzień polski z literką P, a wiemy doskonale, że Żydzi i homoseksualiści byli inaczej oznakowani. I tam Ruzamski spotkał, spotkał człowieka, którego znał z Krakowa, bardzo cenił zresztą, mam tu na myśli Ksawerego Dunikowskiego. I tam się ich przyjaźń się odnowiła, snuli plan, plany, co będzie po wojnie, i Ruzamski z tego okresu Auschwitz pozostawił dwa niezwykłe świadectwa. Pierwsze to jest, to są rysunki, które robił z narażeniem życia, bo, bo Niemcy owszem zamawiali u artystów pracę, ale mogli artyści robić tylko te prace, które Niemcy zamówili, żadne inne. A Ruzamski zrobił kilkadziesiąt prac. Macie tutaj jedną z nich, tym nawiasem mówiąc, na tej wystawie Niemcy się za, zachwycili tą pracą. Ruzamski był w zasadzie jedynym artystą w Auschwitz, którego praktycznie nie interesowała obozowa rzeczywistość. Malował to, co, co było na zewnątrz i to, co dawało mu nadzieję. Proszę popatrzeć, tu w zasadzie tylko ogolona głowa świadczy o tym, że jest w Auschwitz, a wszystko inne tu nie, nie ma, nie jest przy sztaludze w pasiaku obozowym, tu jest w ładnym surducie, prawda? Sztuka, która, która dawała mu, która dawała mu nadzieję na przeżycie. I druga rzecz, którą pozostawił, drugie świadectwo, to są listy do, Do ukochanej Janiny Pawlasowej, która już wtedy była wdową. Muszę Państwu powiedzieć, że jeżeli jak te listy udało mi się odzyskać, udało się przetłumaczyć i czytałem, to, to rzadko kiedy się tak wzruszyłem, jak czytając te listy, zważywszy na to, w jakich okolicznościach były pisane, to wręcz narastające uczucie i wyznanie miłości między dwojgiem ludzi. Niezwykłe. Ja tutaj prawie w całości te listy, znaczy prawie w całości cytuję. I Ruzamski, i sztuka, i miłość do Janiny Pawlasowej, i pomoc więźniów, dla, którzy tytułowali go profesorem. Lubiał gadać, um, lubiał się wymądrzać, jak nie, niektórzy mówią. Cenili jego wiedzę, pomagali mu, mimo że był wątłego zdrowia, udało mu się przeżyć to piekło Auschwitz. I przeszedł, podobnie jak Marian Turski, przeszedł ten słynny marsz głodowy w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z kolumną więźniów, którzy jeszcze ocalali. Dotarł, i akurat jego wrzucono do grupy, którą skierowano do obozu w Bergen-Belsen. Dotarł do tego obozu. Proszę sobie wyobrazić, że w zasadzie na trzy tygodnie przed wyzwoleniem tego obozu zmarł z wycieńczenia.
Pan pisze czterdzieści pięć.
Przed, przed śmiercią te prace obozowe, które cały czas na piersi pod Drelichem niósł w niezwykłych warunkach, przekazał współwięźniowi. Był to um, pochodzący z Paryża prawnik, adwokat Bramander, um, który wziął do, przeżył, wziął do Paryża te prace i po wojnie, kilka lat po wojnie te prace w bardzo dziwnych okolicznościach trafiły do Tarnobrzega, do Janiny Pawlasowej i ona potem po wojnie te prace przekazała do Muzeum w Auschwitz, gdzie dzisiaj się znajdują. Ja nad Ruzamskim w zasadzie, kiedy ja po raz pierwszy zobaczyłem jako młody człowiek, po, po studiach zobaczyłem w którymś z domów tarnobrzeskich pracę Ruzamskiego, nie ukrywam, że, że, że zachwyciłem się nim, a kiedy, kiedy zacząłem słuchać opowieści starych Tarnobrzeżan o, o jego życiu, a potem poznałem rodzinę doktorostwa Pawlasów, z którą się potem zaprzyjaźniłem i, i, i mogę powiedzieć, że bardzo blisko się zaprzyjaźniłem i, i mogłem, mogłem że rzeczywiście wglądnąć w, w to, co zostało przez panią Pawlasową, a potem jej córkę przechowane do naszych czasów. Owocem tego były wydane listy Ruzamskiego do szczepowców w jedną i w drugą stronę. Myślę, że dość istotne i ważne dla, dla pracy. Tutaj cytuję, niech mi wolno będzie zacytować obecnego profesora Lameńskiego, który sam był zaskoczony, że, że te listy się znalazły i rzeczywiście sporo światła rzuciły na, na Szukalskiego, a przede wszystkim jego uczniów. I nie ukrywam, proszę Państwa, to, to już na, na koniec, nie ukrywam, że Ruzamski stał się mi bliski do tego stopnia, proszę mi, mi wybaczyć może, może jakąś egzaltację. Nigdy przecież w życiu go nie spotkałem, rodziłem się piętnaście lat po śmierci Ruzamskiego, ale od ponad trzydziestu lat towarzyszy mi jako jeden z najbliższych ludzi. Mało tego, jeżeli mówimy w credo o świętych obcowaniu, to nie tylko mi towarzyszy, ale dla mnie on żyje. To, że ja dzisiaj tu z niektórymi ludźmi mogę siedzieć, z niektórymi ludźmi się zaprzyjaźniłem, to jest efekt Ruzamskiego. To on na, mnie z nimi zaprzyjaźnił. Gdyby nie było Ruzamskiego, nie byłoby wielu przyjaciół wokół mnie i gdyby nie Ruzamski, z Państwem bym się dzisiaj nie, nie, nie spotkał. Stąd yy, dlatego ta postać jest taka ważna i myślę, że swoim życiem i swoją twórczością można powiedzieć, że jest zapomniany, ale ważny dla polskiej historii twórca, bo w jego życiorysie kawał tej polskiej dramatycznej historii, również i historii polskiej sztuki, w jego życiu się zawiera i na tym myślę, że można skończyć. Dziękuję, że przydługawo, a jest,
Reszta jest w książce.
Ale super.
a reszta jest w książce, także,
Bardzo, bardzo ciekawy, bardzo
Warto przeczytać.
także książkę warto przeczytać.
ciekawy.
Brawurowo
Bardzo ładnie
Prze,
napisane.
pyta. Fajnie naprawdę.
przepraszam, że, że to powiem, ale nawet ludzie, którzy nie do końca, mo, mogę powiedzieć, że nie do, nie do końca są mi życzliwi, bo takowi też są, po przeczytaniu tej książki powiedzieli, że czyta się ją jak dobrze napisaną powieść. Także cytuję nie swoje słowo, bo nie śmiałbym, ale słowo obcych.
Potwierdzam.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania? Tak, jeżeli, jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście.